Wszystko, co kocham, to jest w ogóle taki zbuntowany film. Buntuje się przeciwko normom. Jest sposobem wyrazu na pewno. Jakby sposobem wy-, wyrzucenia na świat swojego głosu, swojego krzyku wewnętrznego.
Wolność to znaczy życie, no.
Bunt nie może istnieć bez wolności, bez miłości. Nie może, nie może istnieć bez muzyki.
Muzyka jest buntem. Staszek czuje się wolny, jak gra. Kiedy wychodzi na scenę, jeszcze jest spięty. Idzie, idzie, siada na stołku przed swoją perkusją. Przed sobą widzi tłum ludzi wpatrzonych w niego i jego kolegów. No i wtedy jest jeszcze zestresowany. Nabija, wchodzi perkusja, wchodzi bas. I wtedy zaczyna żyć, wtedy się czuje wolny, wtedy yy, czuje energię, ta energia przechodzi na publiczność, publiczność szaleje i wtedy on może grać i grać i grać i wtedy się czuje fantastycznie, po prostu wtedy nic się nie liczy, tylko on i muzyka. Wtedy Staszek czuje się wolny.
Zazdroszczę im tej młodości, oczywiście. No.